Porozmawiajmy sobie o tym, jak możemy w tym przypadku wystawić jakąś usługę, która działa w naszym środowisku domowym, ale chcielibyśmy ją wystawić tak, żeby była ona dostępna dla nas, a nie dla każdej osoby z internetu. Moja konfiguracja przedstawia się w następujący sposób. Oczywiście tych rozwiązań jest znacznie więcej. Ja pokazuję tylko jeden, który akurat w tym przypadku sobie ja zastosowałem. A więc mam w tym przypadku dostęp do mojego Jenkinsa, który działa lokalnie w moim domu. Poprzez w tym przypadku jump hosta, proxy czy load balancera, jak go zwał, tak zwał, który działa na Digital Oceans. Jest to maszyna wirtualna. Oczywiście przed tą maszyną wirtualną, jak możemy sobie zobaczyć, stoi firewall. Firewall, który w tym przypadku przypadku przepuszcza ruch tylko i wyłącznie z zaufanych adresów I P. Są to adresy I P domowe, które w tym przypadku mamy zdefiniowane, oraz adres I P statyczny z NordVPN. Oczywiście to nie jest lokowanie żadne produktu, wykorzystuję NordVPN-a, ponieważ daje mi statyczny adres I P tylko i wyłącznie dla mnie. A więc łącząc się czy z telefonu, czy z laptopa, z dowolnej sieci, włączam sobie NordVPN, ustawiam sobie statyczny adres I P i zawsze mam przydzielony ten adres I P tylko i wyłącznie dla mnie. A więc mogę na swojej restrykcji po prostu dodać ten adres I P, który zostanie uwierzytelniony i możemy sobie zobaczyć Trust Area, w tym przypadku poprzez H T T P czy H T T P S, bez różnicy, mogę w tym przypadku wysłać te dwa zapytania. Oczywiście mój load balancer jest tak ustawiony, że wymusza zawsze H T T P S i mogę dostać się do mojego jenkins kropka koska kropka in. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Jeżeli w tym przypadku wydam sobie polecenie curl minus k i odniosę się do mojego adresu, czyli H T T P S jenkins kropka koska kropka cloud, to mogę, możemy sobie zobaczyć, że dostanę odpowiedź z mojego Jenkinsa. Jest to w tym przypadku baner z logowaniem, który pozwala nam się zalogować do mojego systemu. Przełącznik minus K ja zastosowałem w tym przypadku, ponieważ nie mam certyfikatu dla samej domeny koska kropka cloud. Stawiam tam inny certyfikat, który w tym przypadku działa w mojej lokalnej sieci dla adresów koska kropka in. W zupełności mi to wystarcza. Jest gwarantowany H T T P S, ale nie muszę mieć odzwierciedlonego certyfikatu dla tej domeny. Sprawdźmy sobie, jak to będzie się zachowywało przykładowo właśnie z takiej zaufanej sieci. A więc wyobraźmy sobie, że właśnie na tym hoście odpalam sobie NordVPN. Jeżeli wydam polecenie, w tym przypadku curl minus k H T T P S, no i tak samo jak to było poprzednio, to znów dostanę w tym przypadku odpowiedź z mojego serwera Jenkinsowego. Teraz zróbmy sobie symulację, że łączę się po prostu z dowolnego hosta dostępnego w internecie na ten sam adres. Jak możemy sobie zobaczyć, nie mam żadnej odpowiedzi. Jest to dosyć prosta konfiguracja, która w tym przypadku daje mi dostęp do mojego Jenkinsa. Oczywiście poprzez maszynę wirtualną. I nie mówię, że tutaj musisz koniecznie korzystać z Digital Oceans, możesz tą maszynę wirtualną postawić sobie na A W S-ie, Azure, czy dowolnie innym cloudzie, czy też hostingu, gdzie właśnie dostaniesz swojego hosta ze swoim adresem I P, bo jest to ważne. Jeżeli adres I P będzie współdzielony, to nie do końca będzie to twoje prywatne połączenie, ponieważ jeżeli adres I P będzie współdzielony, to będzie ileś maszyn, które będzie korzystało z tego publicznego adresu I P. Oczywiście do tej całej konfiguracji, czyli to, co wcześniej miałem, zapiąłem sobie mój pipeline w Jenkinsie. A więc wystawienie mojego Jenkinsa jest samo realizowane przez Jenkinsa. Jest zapięty do tego pipeline. Jeden pipeline, który w tym przypadku tworzy mi moją infrastrukturę za pomocą Terraforma, Terraform Validate Plan Apply. Poprzez wykorzystanie mojego Cloud Init, Nginxa, jest stawiany mój host. Potem oczywiście zmiany w konfiguracji za pomo- w moim Nginxie wykorzystuję za, wykonuję za pomocą Ansible'a. Ansible mi w tym przypadku za pomocą artefaktu, który tworzy mój Terraform, czyli zwraca adres I P tej maszyny wirtualnej, jest on przekazywany do inwentory Ansible'a, które może wprowadzić moje zmiany, jeżeli będę po prostu je chciał. Przykładowo, nie wiem, dodać adres I P, zmienić adres I P, zmienić konfigurację mojego Nginxa i tak dalej. Mam też wystawioną domenę jenkins kropka koska kropka cloud, która jest w osobnym, w tym przypadku, jobie terraformowym. Też jest zarządzana z poziomu Terraforma. A więc jeżeli zmieni mi się adres I P, czy w tym przypadku podmieni się adres I P, to robię sobie modyfikację i w tym przypadku zmieniam tą konfigurację. Oczywiście pozostaje jeszcze konfiguracja na moim domowym routerze, w tym przypadku firewall i port forwarding, i tutaj też można skonfigurować automatyczne akcje. Za pomocą przykładowo Ansible'a zalogować się poprzez S S H, jeżeli twój router w tym przypadku daje taką możliwość, i poprzez komendy, w tym przypadku wydawane na naszym firewallu, jeżeli posiada on zarządzalny panel poprzez konsolę wystawianą na S S H czy jakąkolwiek inną dostępną, można te zmiany zrobić. Czyli jeżeli zmieni mu się adres I P tej mojej maszyny wirtualnej, w tym przypadku z dropletem, to znowu działa Ansible, który w tym przypadku zmienia ten adres I P. Ot to taka prosta konfiguracja, która w tym przypadku daje mi dostęp i wystawia mojego Jenkinsa na zewnątrz. Oczywiście możesz sobie spróbować wbić się na adres jenkins kropka koska kropka cloud, ale uwierz mi, że nie uda Ci się, ponieważ firewall jest ustawiony tylko i wyłącznie dla Trusted Area, czyli dla zaufanych adresów I P.
Jak możesz sobie zobaczyć z tego mojego prostego rysunku, public internet, czyli dosłownie każdy inny adres I P, który nie jest dozwolony w tym przypadku na moim firewallu, jest po prostu odrzucany. Jeżeli chodzi o ten materiał, to to wszystko. Zapraszam Cię do kolejnych innych.